Cześć do Was, mojej małej kuchni. Dzisiaj mam dla Was recepta na ciasteczka świąteczne. Przepis jest taki sam jak, no w sumie wszystko przyjdzie takie same jak w tych ciastkach do, przez maszynkę, co ostatnio robiłam. No, że różnica jest w ilości proszku do pieczenia, ale to tam w opisie napisam, albo będziecie słyszeć. Ym, ja udekorować możecie tak jak chcecie i już wam pokazuję. Do naszych ciastków będziemy potrzebować, ja tu mam wszystkie składniki w jednej misce. Potem napisać wszystko w opisie, co będziemy potrzebować. pięćset gramów mąki tu mam, dwieście pięćdziesiąt gramów cukru, aha, margaryna jeszcze, wyciągnij zanela. sto dwadzieścia pięć gramów margaryny i sto dwadzieścia pięć gramów, jak to się nazywał, masła. A i się to potem odmierza tutaj. Teraz dalej powiem pół paczki proszku do pieczenia, czyli to będzie chyba półtorej łyżeczki u nas. Dwie paczuszki cukru waniliowego, tu ma jedno jajko i jedno żółtko. Teraz się odmierza ta margaryna. Tak, margaryna odmierzona. Ją teraz tu się spróbuję wymieszać na maszynie. Nie wiem, ją mam takie dwa, dwie końcówki obejrzę, na które na przykład spróbuję tym, ale nie wiem, czy mi chyba jest za, za miękkie, to po tym, a jak nie, to ranku. Moją maszyną nie dało się wyrobić. Chyba zamiast za twarde margaryna, albo nie wiem. Żona to potem na stolnica i rankoma wyrobiła, jak się fajnie wyrobia, wyrobiło. Teraz to musimy zapakować we folia i to musi na godzinę do lodówki iść. Po godzinie w lodówce można to wyciągnąć i rozrolować tak gdzieś na cztery milimetry. Piekarnik się już rozgrzejcie na sto osiemdziesiąt stopni. Tu, tu można już zaczynać yy, ciastka wykrować foremkoma takimi, byle jakie foremki.
Warte.
Schau mal, da oben, schau mal da. Jessie.
Hallo. Hi.
Moja pierwsza blacha wyłożona, teraz to pójdzie do piekarnika na sto osiemdziesiąt stopni, góra dół. Tak gdzieś na dwanaście minut powiedzmy. I potem trzeba to wystudzić i możemy dekorować. Teraz możemy nasze ciasteczka dekorować, już, już są wystygnięte. Ja tu tak zaczynam, pierwszy raz to trzeba narobić. Um, tu ma ten białko ubite z cukry pudry. To, co ostatnio używa do mojego, y, do tego ciasta czekoladowego z choinką ma. I teraz tu się zrobi rant. To ma być takie gęste. To się chyba jakoś po angielsku nazywał flooding czy outing, nie wiem teraz dokładnie. Ta moja polewa wygląda taką gęstą. Ja tu do tyle wody, żeby, żeby to było trochę takie płynne. Przeleję to do woreczka i tu potem to uzupełnia. Bardzo malutko wody. Chyba za dużo da. Widzieliście, zabawa je dla wszystkich. E, ja się tu jeszcze takie róże potem zrobiła, ale te róże pokażę w innym filmie, żeby nie było za długie. Udekorować oczywiście możecie tak jak chcecie. Ja się też smarty wrzuca do tego. Nie wiem, czy po zdjęciu zauważyli. Yy, no, keksy szczelnie trzymać zamknięte, żeby nie były miękkie. U nas już i tak je połowa wek zjedzone. Tak, myślę, że się podobało i zaś do następnego razu. Cześć!